Natalia, to jest chyba ten czas, żeby powiedzieć widzom o naszej spontanicznej decyzji, którą no, podjęliśmy sobie wczoraj.
Chyba tak, no i co tu dużo mówić, widzowie, razem z Karolem bierzemy ślub. Za chwilę się zbieramy, jedziemy do urzędu zapytać o wolne terminy, bo próbowaliśmy dowiedzieć się telefonicznie i uzyskaliśmy informację, że pierwszy wolny termin jest dopiero w połowie października, ale pan nam powiedział, że możemy przyjechać osobiście i powalczyć o jakiś termin szybciej.
No tak, bo zależy nam generalnie na tym, żeby nasz ślub zorganizować jeszcze tego lata. Bardzo byśmy chcieli, żeby to się wydarzyło w sumie jak najszybciej.
Dokładnie.
Myślę, Natalia, że się uda, czy nie?
Nie wiem, szczerze mówiąc. Na początku myślałam, że w ogóle nie będzie z tym żadnego problemu, ale jak zaczęliśmy dzwonić i każdy mówi o takich odległych terminach, to mam pewne wątpliwości.
No zwątpiliśmy. Generalnie razem z Natalią póki co zdecydowaliśmy się na ślub cywilny i byliśmy przekonani, że no ze ślubem cywilnym nie ma problemu, że można organizować też w tygodniu, a okazało się, że jednak nie, że śluby cywilne są głównie organizowane właśnie w piątki i soboty i w sumie jeśli się uda, Natalia, w tygodniu, ale szybciej, to chyba byśmy na to poszli, co?
Dokładnie, my myśleliśmy, że wiecie, w tygodniu o 15, 16 to nie będzie żadnego problemu, ale okazało się, że jednak problem jest i jest on całkiem spory.
No właśnie, ale jakby nie powiedzieli nam kategorycznie nie, powiedzieli, żebyśmy po prostu przyjechali do urzędu, spróbowali porozmawiać, bo być może się uda, ale no jeszcze na razie nie ma się co cieszyć, bo no może się okazać, że po prostu w tym roku no nie zdążymy. Prawdę mówiąc, do mnie jeszcze nie do końca dociera to, co się dzieje, dlatego że wczoraj podjęliśmy decyzję, od razu zadzwoniliśmy do urzędu, dzisiaj już do tego urzędu jedziemy, no i być może dzisiaj umówimy termin naszego ślubu, no o którym co prawda od dłuższego czasu myśleliśmy, ale no który nie miał się wydarzyć już w tym roku.
Ale dobra, Karol, wystarczy tego gadania, na razie nie ma co zapeszać, bo może okazać się, że nic z tego nie będzie, więc bierz swój dowód osobisty, zbieramy się i jedziemy do urzędu.
No dobra, słuchajcie, wyszliśmy właśnie z urzędu i mamy to, udało się ogarnąć termin, który przypada na...
Mamy to! <laughs> Czwartek, 7 września tego roku o godzinie 15:30. Ale ja jestem w szoku, że to się udało. Tutaj w ogóle była taka miła obsługa, wszyscy byli przemili.
Naprawdę. Bez problemu się udało ogarnąć, co prawda no w tygodniu z reguły nie robią, ale powiedzieli, że tak, że ogarniemy.
Udało się ogarnąć dodatkowy termin.
Teraz zaczyna się, Natalia, jazda, bo mamy 2 miesiące i 1 dzień dokładnie do naszego ślubu.
A mamy tyle rzeczy do ogarnięcia, że to jest szok.
Nie, ja się cieszę, ale jestem przerażony.
Skoro mamy termin ślubu, to możemy wam od razu powiedzieć, że nasz ślub nie będzie taki klasyczny, nie będzie to takie normalne wesele z orkiestrą i w ogóle. Zrobimy to trochę po naszemu, ale jak to będzie dokładnie wyglądało, to zobaczycie w tym odcinku.
Natalia, my musimy jeszcze ogarnąć właśnie jakąś salę. Ja nie wiem, czy to się uda, ale nieważne, ważne, mamy termin i nie mamy twojej sukienki, nie?
Tak, to będzie najcięższe i musimy znaleźć salon, który w tak szybkim terminie uszyje sukienkę.
Nie wiem, czy ktokolwiek się tego podejmie, ale najwyżej pójdziesz w jakiejś sukience z Zary.
No dobra, witamy was kilka dni później. Jest poniedziałek, 10 lipca, godzina 12:15, a my razem z Karolem jesteśmy w drodze do Warszawy, bo tam na godzinę 14 mamy umówione przymiarki sukien ślubnych. Kilka dni temu napisałam na Instagramie do jednego salonu, który odpisał mi, że podejmie się zrobienia sukni w niecałe 2 miesiące. Ale śmieszne też jest to, że właśnie wracamy z wesela mojej przyrodniej siostry Pauliny, na którym zostaliśmy wybrani jako przyszła para młoda i w ogóle DJ Pytał nas, czy mamy już wybrany termin i musieliśmy kłamać, że nie mamy, a my już mieliśmy zaklepany.
To w ogóle jest hit, dlatego że po oczepinach, na których zostaliśmy właśnie ogłoszeni przyszłą młodą parą, wiecie, każdy śmieszkował, kiedy tam ślub, kiedy znowu się widzimy i w ogóle, i no my nie mogliśmy dać po sobie poznać, że mamy już zarezerwowany termin. Ogólnie mój tata tam się odpalił, gadał już z DJ-em o terminach na przyszły rok, w ogóle zaczął za nas ustalać co i jak, ale totalnie Natalia nikt się nie spodziewa, że nasz ślub odbędzie się no za niecałe 2 miesiące. Z racji tego, że tak jak wam mówiliśmy, póki co nie robimy wesela, to jadę z Natalią wybierać suknię, to też jest dosyć nietypowe, dlatego że z reguły robi się tak, że pan młody jakby widzi dopiero w kościele, nie?
Tak.
Pannę młodą, ale no właśnie, u nas nie ma kościoła, u nas to jest w ogóle trochę inna zupełnie sytuacja, więc jadę z Natalią, pomogę jej wybierać.
Ale u nas nie ma kościoła.
No i trzymajcie kciuki, żebyśmy wracali dzisiaj już z czymś wybranym.
Słuchajcie, wyszliśmy z salonu i mamy to, mamy wybraną suknię. To była druga, którą przymierzałam, ale ja ją już sobie wybrałam wcześniej. Ja już ją dawno widziałam na Instagramie właśnie tej marki, u której kupowaliśmy tą sukienkę i ja od początku w niej się zakochałam. Ona była przepiękna, taka delikatna, subtelna i pokazywałam Karolowi, ale Karol mówił, nie, taka sobie, szału nie ma, ale...
Nie no, jednak na żywo wygląda super. Zresztą widzowie sami zaraz zobaczycie.
Tak, na razie jeszcze wam nie będę pokazywała zdjęć salonu, bo mamy zdjęcia, ale zostawimy sobie taką nutkę niepewności, żebyście mieli niespodziankę, jak będziemy szli do tego ślubu cywilnego.
Kolejny dzień naszych przygotowań do ślubu. Dzisiaj jedziemy do Sopotu, jedziemy oglądać restaurację, w której chcielibyśmy zorganizować właśnie taki, wiecie, obiad już po całej ceremonii. Jest to o tyle istotne, że bez wybrania restauracji nie możemy przygotować zaproszeń. Te zaproszenia już powinny się robić, jeszcze ich totalnie nie zleciliśmy, dlatego że no nie wiemy, gdzie będzie obiad, a na zaproszeniu trzeba to napisać. Mamy wybraną jedną restaurację w Sopocie, jakby w której jesteśmy umówieni, żeby ją zobaczyć. Tam chcielibyśmy ten obiad zorganizować i mam nadzieję, że uda się to teraz załatwić, bo jak nie, to no znowu będziemy musieli przełożyć przygotowanie zaproszeń, a no chcielibyśmy już dać.
Dobra, słuchajcie, mamy salę, co prawda nie tą, o której Karol mówił, tylko salę w Radissonie, który znajduje się za naszymi plecami. Tutaj jest bardziej kameralnie. Mamy salę, którą da się oddzielić od gości hotelowych, jest piękny taras i w ogóle jest przepięknie.
Nie, jest dużo lepiej, bo byliśmy jeszcze oglądać w takiej restauracji przy jakby deptaku, przy morzu, ale nie no dużo gorzej było, nie?
Dużo gorzej było i tam był minus, że byliśmy połączeni z restauracją hotelową, to było pierwsze, a drugi minus był taki, że tam, gdzie my byśmy siedzieli, to jest kuchnia, która wydaje posiłki i jest zmywak, czyli cały czas ktoś by tam chodził do gości hotelowych, do gości restauracyjnych.
Tak. Dokładnie. No nie. Nie ma co, tutaj jest o wiele lepiej, co prawda w hotelu, ale naprawdę wystrój mega ładny, będziemy oddzieleni, będzie kameralnie, fajnie, duża przestrzeń.
I mamy też swój taras, to jest też mega fajne.
No to co Natix, chyba zaproszenia teraz, nie?
No, chyba czas.
No dobra, słuchajcie, w końcu to mamy. Mamy tutaj pudełeczko, w którym znajdują się nasze zaproszenia. Ogólnie były one robione w trybie ekspresowym. Tutaj już mamy jedno zaproszenie, które jest gotowe i wygląda tak i za chwilę wręczymy je, mam nadzieję, że naszym przyszłym świadkom.
Tak jest, jesteśmy umówieni z Filipem i Mariką, mają być u nas dosłownie za chwilę, ja już się stresuję, aż mi się język plącze, ale no tak trochę się ekscytuję, no bo to wiesz, będzie pierwsze zaproszenie, które wręczymy ever na nasz ślub.
No tak. Ale oni już się domyślają, bo my się ich pytaliśmy, czy mogą wziąć wolne w pracy.
Tak, bo właśnie widzowie, po ślubie jedziemy w pewne miejsce i musieliśmy zapytać Filipa i Marikę, czy będą mieli urlop, bo u nich był największy problem z urlopem, więc tylko ich zapytaliśmy, czy dadzą radę wziąć urlop, reszta o niczym nie wie z naszej rodziny. Jak ktoś się domyśla, to tylko Filip i Marika mogą się domyślać, bo inni nie wiedzą totalnie nic. Jeśli chodzi o zaproszenia, to wyglądają one mniej więcej tak, no dalej tutaj zasłania wszystkie dane, bo tam wiecie, są imiona i nazwiska i w ogóle, więc...
Są takie delikatne, takie minimalistyczne raczej bym powiedziała, że dużo, dużo się na nich nie dzieje.
Tak, to prawda. Tutaj w środku koperty nasze inicjały, no i ogólnie takie zaproszenia całkiem jakby proste, ale nowoczesne.
Na każde zaproszenie mamy jeszcze taką wstążeczkę, którą się związuje kartki i dopiero wkłada się do środka. Tutaj mamy jeszcze takie ozdobne, no takie ala pieczątki, więc jak na to, że ogarnialiśmy to chyba w 3 dni.
Pieczątki takie? Tak, to lepiej się chyba nie dało.
Nieźle.
Oczywiście musieliśmy dopłacić, żeby było w takim trybie ekspresowym, ale no efekt jest fajny, tak wygląda koperta, którą zaraz będziemy wręczali. Ale dobra, Natalia, nie ma co gadać, czekamy na Filipa i Marikę i zobaczymy, jak pójdzie nasze pierwsze wręczenie zaproszenia, plus jak pójdzie no nasze proszenie o to, aby zostali naszymi świadkami.
Wow!
Cóż za zaskoczenie! Tak, naprawdę.
Naprawdę, w ogóle się nie spodziewaliśmy.
No ja wiem, ale otwórzcie, bo na pewno nie wiecie, co to jest.
Tak myśleliśmy, no.
Musicie otworzyć, serio.
Nie, no w ogóle właśnie nie wiemy, o co chodzi.
Kurwa, już koperta nasza.
Ale jestem ciekawa, czy spodziewacie się wszystkiego.
Gdańska?
Patrz, reakcję nagrywają. Ale dobra, jeszcze jedno, nie?
No.
Będziecie świadkami? Oboje.
O Boże!
O kurde, raczej.
Wiadomo, że tak, ale...
Na luzie tam wiecie, wesela nie będzie, więc tylko tam podpisik i tyle, nie?
Tak, tylko taki obiad rodzinny,
Nie no,
Tak?
Kurde, wiadomo.
no pewnie, że tak.
cywilny. Pierwsze zaproszenie już rozdane, mamy kolejny dzień i właśnie jedziemy do rodziny Karola, bo zaczynamy od Karola dziadków, później jedziemy do Karola rodziców, a w sumie następnego dnia objeżdżamy moją całą rodzinę i w niedzielę jedziemy jeszcze do Rafała i Sylwii. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wyjdzie, oczywiście wszystko wam później opowiemy i wydaje mi się, że najbardziej w szoku będą właśnie dziadkowie.
No, oni ludzie po prostu z Warszawy. Ojej, mówi, same rymowanki, mówi sobie, nie? Aż mi dreszcze przechodzą, aż mi się gorąco robi.
7 września w tym roku.
Ale tylko najbliższa rodzina, cywilny i potem tylko obiadzik
Boże! O Jezu, jak dobrze!
obiadzik w sobocie w hotelu i tak o.
Jezu, jak takie lubię wesela.
A, to mała różnica. Ale zmieniają się opakowania.
No ale tutaj nie ma tam... Zmieniają się, no ale to też zwracam na to uwagę, bo się gramatura różni też.
No. No.
Wiedziałem, wiedziałem.
Kuźwa, ale ja wiedziałam, że ten obiad jest.
Wiedziałem. Chodź, czekaj, chodź.
Weź to
Nagraj, nagraj!
Karol powiedział za dużo, że idziemy do Iławy.
Jezu, ja się tak
Nie no, tyle się wygadał! Jak on mówi obiad, mówi tak, mówi przyjedziemy i do was, i do babci, i do Iławy, mówi Jacek.
Tak, i to było szybko.
Ale poczekaj, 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 ale 2 miesiące jest?
Szybka akcja to będzie. No nie, <laughs> nie ma.
Nie. Nie ma.
Jezu, jakiś liczny. Natalia and Karol.
Po kolei, po kolei.
Prosimy o możliwe jak najszybsze potwierdzenie przybycia. Oczywiście potwierdzamy!
Ale poczekaj, dlaczego szybko?
Jak najszybsze.
Dlaczego tak szybko, no?
Prosimy również o nieprzygotowywanie żadnych prezentów, dlatego że
No, bez prezentów.
Bardzo dobrze.
najcenniejszym prezentem będzie dla nas wasza obecność. Kochany, nareszcie.
No, więc... <laughs>
Jestem szczęśliwa!
Dobra, już! No, udusisz nas, jest.
Super, cieszymy się. Teraz widać nas.
A ja mówię, a może Natalia jest w ciąży, to jeszcze...
Cieszymy się, cieszymy się.
Zaproszenie macie takie. Skromne. To co, będzie wpadniecie, co? Kurde. Wpadniecie chyba, nie?
Ja muszę urlop załatwiać.
No właśnie, no słuchajcie, urlop, bo jutro jeszcze jedziemy do Łodzi właśnie Rafałowi dać i Sylwii.
A można wiedzieć, kto będzie?
No, sama najbliższa rodzina. Dosłownie niecałe 20 osób będzie. Słuchajcie, dostałem właśnie SMS-a od Apartu, że nasze zamówienie czeka na odbiór i jestem w szoku, bo no są to oczywiście nasze obrączki ślubne, które zamawialiśmy 25 lipca, więc no minęło trochę ponad 2 tygodnie, a teoretycznie czas oczekiwania wynosił nawet 21 dni roboczych. Zamawiając obrączki wiedzieliśmy, że na pewno zdążą dojść, ale no nie myśleliśmy, że tak szybko uda się to ogarnąć, więc no w sumie fajnie, pojedziemy niedługo je odebrać i nie wiem, czy będziemy wam pokazywali teraz, czy zobaczycie je dopiero no później w tym fragmencie ze ślubu, ale w ogóle do ślubu został już niecały miesiąc i wszystko teraz nabiera tempa. Mamy do ogarnięcia jeszcze mnóstwo rzeczy, ale Natalia aktualnie wraca od makijażystki, no z próbnego makijażu. Podobno jest mega zadowolona, więc zaraz wspólnie zobaczymy, jak prawdopodobnie no będzie wyglądał makijaż Natalii w dniu ślubu. Ale powiem wam, że jakoś to do mnie jeszcze nie dociera, że za niecały miesiąc razem z Natalią będziemy mogli mówić sobie mężu i żono. Ulala, jaki makijażyk, ej, mega ładny.
Ładnie, nie? Tak mi się podoba, jest tak delikatnie, subtelnie, ale są podkreślone tutaj.
No. Nie no, taki wyrazisty.
Patrz, jakie ładne oczy.
No, żonka, bardzo ładnie. Czyli co, coś takiego będzie?
Jestem mega zadowolona. Tak. Witamy Was kilka dni później. Aktualnie razem z Karolem jesteśmy na stacji benzynowej i tankujemy nasze auto, dlatego że wyjeżdżamy. Kilka dni temu dostaliśmy od Mariki i Filipa, którzy są naszymi świadkami, zaproszenie na tajemniczy wyjazd i my razem z Karolem domyślamy się, że będzie to taki wyjazd panieńsko-kawalerski. Jak na razie wiemy tyle, że jedziemy na 2 dni, jedziemy w okolice Morąga i że na pewno będzie to jakiś domek.
A dojechaliśmy na miejsce i jest już <laughs> Marika. Załamana, że mamy kamerę, ale spokojnie widzowie.
Zaraz ją chowamy.
Zaraz ją chowamy, bo to, co się dzieje na kawalerskim, panieńskim zostaje tutaj, więc odkładamy kamerkę i trzymajcie kciuki, żebyśmy przeżyli.
W lewo, w lewo masz jechać.
Słuchajcie, mamy to na trochę ponad 2 tygodnie do ślubu. Udało się kupić garnitur i to był taki fart, bo przejechaliśmy wszystkie sklepy w Trójmieście, wszystkie galerie, każdą sieciówkę zaliczyliśmy. Byliśmy już nawet w Zarze, mówię, no kupię za garnitur w Zarze, jak będzie trzeba. Okazało się, że niestety nie ma beżowych, bo szukałem beżowego. Przyjechaliśmy do Szadółek i w ostatnim sklepie tutaj udało się dostać. Całego wam jeszcze nie pokażę, ale możecie zobaczyć już mniej więcej kolor. No jest to taki, wiecie, beżowy, fajny, młodzieżowy garnitur. Dosyć luźny, bo wiecie, to będzie luźny ślub, więc nie zależało nam na niczym takim, wiecie, poważnym i...
Tak, bez żadnych kamizelek, mucha, nie te sprawy, to nie u nas, nie nasze klimaty.
Nie. Nic z tego, ale marynarka została u nich, za kilka dni będzie do odbioru, bo muszą ją trochę zwęzić i Natalia, mamy to.
Ale powiem wam, że Karol już się troszeczkę zaczął stresować, nie pokazywał po sobie tego, ale już było widać, że lekki stresik się pojawił, że nie uda się kupić tego garnituru.
Super.
Super,
Dziękujemy bardzo. Dzięki, do widzenia.
mamy to! Sukienka odebrana jest tutaj, przymierzałam ją i powiem wam, że jest prześliczna.
Nie no, jest mega.
Tak ładna. Teraz ją chowamy do samochodu i musimy przewieźć ją jakoś do domu.
No, w domu trzeba ją rozwiesić, żeby się nie gniotła, przeprasować ewentualnie parownicą, tak, ona ma oddychać w domu. No i co, Natalia, zostały ile? 4 dni.
No ja już czuję taką ekscytację, nie?
O, jest już grubo. Dojechaliśmy już do Trójmiasta, jest godzina 20:37, za 23 minuty zamykają galerię, a no my mamy do zrobienia jeszcze jedną bardzo ważną rzecz, czyli odbiór naszych obrączek. Generalnie obrączki czekają na odbiór od 10 sierpnia, czyli no prawie miesiąc. Mam nadzieję, że one dalej w tym aparcie są, że nic się z nimi nie stało i mam nadzieję, Natalia, że będą dla nas dobre.
Na spokojnie zdążyliśmy odebrać nasze obrączki, czekały na nas i wyglądają one tak. Karola jest raczej taka prosta, ale co ciekawe, jego ma grawer. U mnie niestety graweru się nie dało zrobić.
Tak, nie dało się. A Natalia, jakie ty masz tutaj brylanciki, zobaczcie widzowie, to jest w ogóle też hit, nie? Że moja kosztowała chyba 4 razy mniej niż Natalii, ale...
3, ale Karol, ty powiedziałeś, że nie wiesz, czy będziesz nosił cały czas, a ja będę nosiła codziennie.
No tak. Niestety, mimo tego, że mierzyliśmy, to moja jest troszeczkę zbyt duża, więc jakby po całej ceremonii, już po ślubie będziemy musieli tutaj przyjechać, oddać ją do zmniejszenia, bo na szczęście moją da się zmniejszyć. No i jak ją zmniejszymy, to wydaje mi się, że powinna być okej. Słuchajcie, nie wierzę, do naszego ślubu zostało 28 godzin, a ja dosłownie wczoraj wieczorem straciłem głos. Nie wiem, czy będzie to słychać na nagraniu, bo od wczoraj walczę wszystkimi możliwymi sposobami, żeby go odzyskać. Mam nadzieję, że do jutra głos mi się w 100% naprawi. Natalia aktualnie jest na pazurach, ja zaraz jadę do fryzjera, bo no jestem umówiony na dosłownie za niecałe pół godzinki. Dzisiaj zapowiada się totalnie crazy dzień, dlatego że mamy jeszcze mnóstwo rzeczy do ogarnięcia. Wczoraj w ogóle okazało się, że koszula, którą kupiłem do mojego garnituru, jest jednak na mnie za mała, więc dzisiaj razem z Natalią będziemy jeszcze szukali dla mnie koszuli, musimy kupić alkohol, musimy zawieźć wszystko do hotelu. Dzisiaj też już w hotelu śpimy, dlatego że No jutro od rana będziemy w tym hotelu nagrywali już takie profesjonalne przebitki. Dzisiaj też była bardzo krótka noc, bo do 5:20 montowałem tego vloga, w sensie to, co widzieliście do tej pory w tym filmie, więc no dzieje się. W ogóle muszę jeszcze dzisiaj zostawić samochód do mycia, bo jedziemy ostatecznie naszym BMW i jest tyle do zrobienia, że ja nie wiem, jak my to wszystko ogarniemy. O, no dobra, witam po fryzjerze. W ogóle byłem u nowego barbera pierwszy raz. Trochę ryzykownie, nie? Jak na wizytę dzień przed ślubem, ale nie no, wydaje mi się, że jest spoko. Jeszcze tak po swojemu ułożę, to będzie idealnie. Kupiłem też jakieś specyfiki na gardło, żeby głos mi wrócił. To poleciła mi Marika, to poleciła mi pani w aptece, więc od razu to psikam, bo nie ma czasu do stracenia z tym głosem. Tutaj jakieś pastylki do ssania, co 3-4 godzinki podobno mogę je brać. No i dobra, nie mogę za dużo gadać, więc widzimy się zaraz, jak coś ciekawego będzie się działo.
Nie odzywaliśmy się dzisiaj do was przez cały dzień, bo byliśmy tak zabiegani, załatwialiśmy tyle rzeczy i właśnie byliśmy po kolejną rzecz, którą są, uwaga...
Makaroniki!
Ostatnio na Instagramie znalazłam, że w Trójmieście jest cukiernia z makaronikami i zobaczyłam, że mają takie piramidy i...
Taką właśnie piramidę wypożyczyliśmy, postawimy ją jutro właśnie na sali, tam gdzie będzie obiad i w ogóle i nie no, ładnie to będzie wyglądało, jak tutaj będą te makaroniki.
Mega fajne to jest. Teraz musimy zawieźć się do hotelu, bo one muszą być cały czas w lodówce, ale dzisiaj mieliśmy tyle akcji. Wczoraj wieczorem na przykład okazało się, że Karol nie ma koszuli.
Tak, ale to już mówiłem, koszulę tak, w międzyczasie dzisiaj udało się kupić koszulę, Natalia była na pazurach, pokaż właśnie.
Tak, okej. Tak. Tak wyglądają, takie delikatne, trochę błyszczące. Muszę sobie tutaj jeszcze tak wszystko poczyścić, bo no nie było jeszcze na to czasu. Kupiliśmy alkohol, zawieźliśmy go do hotelu, odebraliśmy nasz pokój, ale jeszcze w nim nie byliśmy, bo nie było czasu, więc chyba czas to zrobić.
Ogólnie jeśli chodzi o nasze nastroje, to jest super, niczym się nie stresujemy, w sensie...
Nie, ja się stresowałam kwiatami.
A tak, Natalia stresowała się kwiatami.
Ale przestałam się stresować, jak dostałam zdjęcia od naszej dekoratorki. Tak wyglądają nasze kwiaty, więcej wam nie będę likowała, ale mogę zdradzić, że kolor jest nieprzypadkowy, a czemu to dowiecie się w kolejnym odcinku.
Ja jedyne, czym jestem załamany, to moim głosem, bo niestety teraz już słyszę, że trochę jest gorzej.
Gorzej, ale jest tak czasami lepiej, czasami gorzej.
No właśnie, za dużo gadam teraz, Natalia, bo ciągle wiesz, gdzieś tutaj jeździmy, chodzimy, rozmawiamy z różnymi ludźmi.
Teraz jedziemy w ciszy.
Tak, teraz jedziemy w ciszy, ja się nie odzywam, bo <laughs> muszę się leczyć.
Jesteśmy już w pokoju i tutaj czekała na nas mała niespodzianka. W ogóle menadżerka jest taka cudowna, Sara po prostu.
Tak, Sara, dziękujemy bardzo, bo to pewnie twoja tutaj zasługa. Dziękujemy oczywiście wszystkim pracownikom, ale...
Dokładnie.
O, Natalia, taki makaronik idealnie zaraz wejdzie.
Ale to dobrze wygląda. Obok stała kartka i mamy tutaj napisane wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia.
Ty, Natalia...
Życzy zespół Radisson Blu i w sumie to są nasze pierwsze życzenia takie ślubne.
No właśnie, pierwsze życzenia ślubne dostaliśmy od zespołu Radisson Blu w Sopocie. Tutaj jeszcze jakiś szampanik, jakby to nie jest żadna reklama, my normalnie widzowie za ten hotel płacimy i w ogóle, ale no miło, miło z ich strony, że coś takiego dostaliśmy.
Tak!
Ale jest aktualnie widzowie godzina 19:50, póki co nie mam jeszcze żadnych rzeczy, dlatego że musimy teraz jechać do domu, tam się musimy spakować, musimy wszystko tu przywieźć, więc no podejrzewam, że pójdziemy dzisiaj spać gdzieś koło 3 w nocy znowu, ale będziemy spali już tutaj. I wow, Natalia, zostały niecałe 24 godziny do naszego ślubu. Jutro?
Ostatni wieczór, jak nie ma Małżeństwo.
Bez kitu dzisiaj mamy ostatni wieczór jako narzeczeństwo.
Ale powiem wam, że jestem w szoku, bo ja nie czuję stresu, tylko czuję taką ekscytację.
No, ja też.
Myślałam, że się będę stresowała tym wszystkim, ale no wszystko jest tak super, tak wszystko fajnie wychodzi i dekoracje mam nadzieję, że wyjdą fajnie i tutaj hotel, że jestem cały czas podekscytowana, taka emocjonowana.
Tak. No, ale nie, stresu nie ma, są wiadomo emocje, ale fajnie, nie? Takie pozytywne raczej.
Chociaż wydaje mi się, że jak będziemy jechali do urzędu, to będzie stres.
No może, chociaż się boję, że ja w urzędzie się zatnę czy coś, ale...
Ja na pewno coś przekręcę, mogę się założyć.
No ale co, chyba na dzisiaj tyle. Jutro widzowie będą widzieli już takie profesjonalne nagrania, bo jutro przyjeżdża Piotrek specjalnie z Łodzi, który będzie nam to wszystko nagrywał. Jutro też będziemy mieli Paulę jako fotografkę, więc jutro już my nie bierzemy kamer, wszystko będzie się działo jakby bez naszej ingerencji i...
Ja już się nie mogę doczekać.
Więc śmieszne jest to, że tak naprawdę my nie musieliśmy ich poznawać, bo już się znali wcześniej, nie?
Słońce wznosiło się nad urokliwym wybrzeżem Chorwacji, odbijając się złocistym blaskiem od błękitnych fal Adriatyku.
2014 rok.
No, 9 lat ponad. Jeszcze mam 3,5 godziny.
Na tym urokliwym skrawku ziemi ich drogi się przetną. Rodzice w spisku przemyślanych działań zainicjowali spotkania i towarzyskie wieczory, na których młodzi ludzie mogli poznać się bliżej. Nie wiedząc o planach swoich rodziców, Natalia i Karol wchodzili w tę grę, która miała odmienić ich życie.
No. No, hej, hej.
W końcu nadszedł czas, gdy świadectwa maturalne w ich dłoniach stanowiły klucz do kolejnego etapu ich opowieści.
Pięknie jak zawsze, no. Znaczy, troszkę lepiej niż zawsze, ale zawsze i tak jest pięknie.
Jakby tutaj rodzice byli, to byłby większy stres.
No tak.
Bo by budowali takie
Ale oni się bardziej stresują od nas. Już widziałem, że jest ładnie. No.
Miłość, która zaczęła się na wybrzeżu Chorwacji, teraz świeciła jaśniej niż kiedykolwiek wcześniej, nadając ich związkowi jeszcze większej głębokości.
To się zaczęło dziać.
W międzyczasie droga doprowadziła ich do momentu, gdy postanowili związać się małżeństwem. Dziś, patrząc w przyszłość, z radością wyczekują na kolejny wyjątkowy etap.
Dużo, ale chyba wszystko ujęte.
No, ostatnie chwile.
No. Świadomy praw i obowiązków
wynikających z zawarcia małżeństwa, iż wstępuję w związek małżeński z Karolem,
uroczyście oświadczam, iż wstępuję w związek małżeński z Natalią aby nasze małżeństwo szczęśliwe
i uczynię wszystko, było zgodne, i trwałe.
Niech wasza miłość będzie jak morze, głęboka i nieskończona, a wasz dom stanie się przystanią, w której zawsze znajdziecie spokój i wzajemne wsparcie.
Chyba niech przychodzą, bo musimy się ubierać.
No właśnie, bo
Is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time.
Idzie góra, dół, góra teraz, czyli to pod spodem.
I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.
Do miniaturki Natix.
I would give it all away to do it all again.
Nie spodziewaliśmy się czegoś takiego. Super.
Make our love a story that would never end. Never thought I'd feel so alive, looking in your eyes.
<laughs> Odezwałem cię.
I just wanna love you till the day I die. Oh, oh, I just wanna love you right. Oh, oh, love you till the end of time. I just wanna hold you for forever.
Witaj, córko, w domu.
Wnuczko!
O!
Nie podpinaj się, bo ty musisz swoje życzenia.
Jesteśmy dumni z was.
Tak, witaj i wszystkiego dobrego, długiego, szczęśliwego życia.
Dzięki. Babcia, nie, nie płacz.
Wszystkiego najlepszego.
Gratulujemy wytrwałości teraz.
Dzięki. Cieszymy się, że możemy dzisiaj ten ważny dzień spędzać razem. Nie jest to, co prawda, wiecie, takie typowe wesele, ale mamy nadzieję, że miło spędzimy dzisiejszy wieczór po prostu.
Dziękujemy bardzo. My jesteśmy bardzo szczęśliwi, że możemy być z wami w tym dniu.
Dziękujemy. Uważam, że to jest typowe właśnie wesele, bo są młodzi.
No to się zgadza, nie? To się zgadza.
Wasze zdrowie!
Dzięki. O, zaczyna się. No ładnie też wygląda ten napis.
Love you till the end of time.
No właśnie, nie no za dużo.
I just wanna hold you for forever. Every day you're making me better. 'Cause a love like this is rare, and I wanna take you there.
O.